What the? Oh, damn electricity.
Wysiadł prąd.
Logan?
Brooke.
Ridge, I didn't know you were in here.
Nie wiedziałam, że tu jesteś.
Perfect.
Doskonale.
We can conserve water.
Zaoszczędzimy wodę.
You know what an environmentalist I am.
Wiesz, że troszczę się o środowisko naturalne.
Logan, you were supposed to be here tomorrow.
Miałaś przyjechać jutro.
Well, it's tomorrow in Australia.
W Australii już jest jutro. Nie jesteśmy w Australii.
We're not in Australia.
Kto by się przejmował szczegółami?
Details, details. Rules were meant to be broken.
Sam mówiłeś, że zasady są po to, by je łamać.
You taught me that yourself.
You're naked.
Jesteś naga.
You just
Zauważyłeś?
You are a bad, bad girl, and you need to be punished.
Niegrzeczna dziewczynka. Muszę cię ukarać.
Yes, I am.
Owszem, jestem bardzo niegrzeczna.
I am a naughty, naughty girl.
Oh, Logan, what are you doing?
Co robisz?
Oh, I have to wash these dirty thoughts from my mind.
Mam sprośne myśli.
Oops. Okay.
Podniosę.
Logan?
You're my husband, Ridge.
Jesteś moim mężem.
Make love to me.
Kochaj się ze mną.
Tell me you've made a decision.
Powiedz, że już podjąłeś decyzję.
Tell me that the rest of our life begins right here, right now.
Że będziemy ze sobą do końca życia.